Synu! Nie!
No ale ja nie chcę do wujka!
Siema młody, co tam?
Wujek, zostaw mnie, no zostaw, ja nie chcę do ciebie jechać!
No chodź, nie bój się. Siadamy, jedziemy. Są święta, jak ci prezenty do od Mikołaja.
No, nie, wujek!
Dobra, co oni tam puszczają w radiu, coś nam łączy.
Wujek, nie jedź tak szybko! Odklejona małpka, odklejona małpka, rzuca kasą, rzuca kasą, odklejona małpka, odklejona małpka.
No, rozgość się młodym. Zobacz, nie wiem, głodny jesteś, coś, chcesz do jedzenia? Wujek ma tutaj, patrz, pieniążki, ci pizzę może kupić na Mikołaja, co chcesz, Bartuś, gadaj. Dobra, jest noc, idź spać, wujek idzie do pracy i pamiętaj, nie wpuszczaj obcych, tak? Dobranoc, śpij dziecko, dobrze.
Halo, jest tu ktoś, um, y, o, cześć dzieciaczku, jestem świętym Mikołajem, potrzymaj na chwilę, to jest mój wnuczek. Masz, trzymaj. Jak coś mnie tu nie było, ja spadam, dobra? On ci przyniosę prezenty na święta, ale to dopiero na święta. Mamy listopad. Macie coś tu w lodówce? O, pizza dla Mikołaja, no to tam powiedz wujkowi, że ja pizzę biorę, tak? Słyszysz, Bartu?
Co jest grane?
Mikołaj ci zaśpiewa piosenkę, patrz. La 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 la. I na zimę choinka się zesra nam, choinko ma, choinko ma.
Ludzie! Pomocy, jakiś wariat mi do domu wszedł!
O, widzę, że macie tu jeszcze jakąś kasę, no daj to Mikołajowi, idę. No. <laughs>
No, Bartusiu, cześć, wujek już wrócił. z- Co tu się dzieje? Co to jest za dziecko?
No święty Mikołaj przyszedł i powiedział, że to jest jego wnuczek. Zabrał nam pizzę i kasę.
Co? Boże święty, ciężkie jest to dziecko. Wiesz co, Bartuś, chodź, ja ci pokażę, ty umiesz autko.
A po co ci ta torba?
Żebyś się pytał, chodź. Patrz, daj, umyj wujkowi autko, a wujek ten sobie pójdzie gdzieś.
Ale ty chcesz nas opuścić?
Nie! Zacznij myć to auto, dobrze?
Ej, chodź młody, chodź tu, chodź. Mister Dzidzio zapodaje beat, proszę państwa.
Ja cię ubiorę, młody, i pójdziemy na zakupy. A potem do fryzjera. <laughs> To prezent. Dobra, chodź, młody. A nie tak szybko, czekaj na mnie. Czekaj. No już ci mówiłem, chodź, chodź, idziemy. Dobra, młody, jesteśmy, zobacz, u fryzjera i mam dla ciebie prezent, pofarbujemy ci włosy. No chodź, siadaj. Ciekawe, jak dla mnie przyszykowałeś, Bartuś. Fuj, czemu zielony okropny jesteś? A co to tu za cyrki? Gdzie są wasi rodzice? Proszę zapłacić pieniądze za farbowanie. Co wy sobie myślicie, co, dzieciaki? No czekaj! No chodź tu! Ach, jeszcze nie umiem pływać! Ach, pomocy! Pomocy! Teraz chodź, młody. Chodź, ja cię zabiorę do przedszkola. Ale super! I co będziemy tam robić? No pobawimy się. O, chodź, tutaj cię zostawię. No! Nie! Co ty robisz? A? Bartek! Nudy to są. Pójdę sobie do szpitala, bo dziadek Święty Mikołaj mówił, że tu mają zombie, a zawsze chciałem być zombie. A wow, jest nawet okno, tak jak dziadek Święty Mikołaj mówił. Jest zombie, ale super! A co to jest za zielona maść? Ja mogę to dotknąć? Jestem zielony! A, muszę się zmarnować.
Siema, ja po wnuczkę. Jak to zgubiłeś go?
To znaczy zostawiłem w przedszkolu, on są...
Poszedł stamtąd? Ja cię kręcę, moja żona, moje dzieci mnie zabiją. Co ty zrobiłeś, Bartuś? Nie dostaniesz prezentów w tym roku, byłeś niegrzeczny.
Ale oszustwo!
Idę stąd, mam dosyć życia.
Nie, święty Mikołaj, czekaj, ja chcę...
Jest listopad, dziecko, ogarnij się.
Czekaj!
Święty Mikołaj wezwał całą policję w Brookhaven i nikt nie znalazł jego wnuczka. Nawet odklejona małpka pomagała, żeby dostać prezenty na święta. Nie ma go nigdzie.
Gdzie jest wnuczek? Gdzie on jest?
Wnuczek już nigdy się nie odnalazł.